Ostatnio przy okazji każdego słabszego filmu, powiedzmy sobie szczerze, przy okazji każdego paździerza, jaki trafia do kin, mówię, że no przynajmniej nikt go nie obejrzy. No bo wiecie, cały ten COVID i tak dalej. Teraz muszę powiedzieć dokładnie na odwrót. No niestety, wreszcie jakieś bardzo dobre kino. Po prostu z klasą. Trafiło do kin i, i nikt go nie obejrzy. The Nest, czyli Gniazdo. To drugi film od reżysera i scenarzysty, w tym wypadku Seana Durkina, który opowiada nam historię pewnej rodziny w połowie lat osiemdziesiątych, kiedy to grany przez Jude'a Law, Rory O'Hara proponuje swojej amerykańskiej żonie przeprowadzkę do jego rodzimej Anglii, gdzie zamierza on zbić fortunę w związku ze zmianami na rynku. I zacznę od tego, że nie widziałem pierwszego filmu tego reżysera, notabene trzydziestoośmiolatka w tym momencie, i bardzo żałuję. I wiem, że muszę go już w tym momencie nadrobić. Ponieważ Gniazdo bardzo mi się podobało. Jest to prosty, ale świetnie wyegzekwowany koncept z kapitalną reżyserią właśnie. Mamy na pozór idealną rodzinkę bogatych, ułożonych ludzi. Ona uczy jazdy konnej, on jest jakimś takim... W zasadzie to ja nawet nie wiem kim, ja się na tym nie znam, zresztą ten film też jakoś nie stara się tego nam łopatologicznie wytłumaczyć, bo to nie o to chodzi, co on dokładnie robi. Ale wiecie, jest facetem w garniturze, ciągle ma jakieś spotkania biznesowe, ciągle robi dobrą minę do złej gry, mamy jakieś, wiecie, połączenia wielkich firm, zbieranie inwestorów z innych krajów, no takie, takie wiecie, takie finansowe rzeczy, na których ja się nie znam. Koncepcja jest taka, że jest duży biznes, wielki hajs, ładny uśmiech w garniturze, a po godzinach gra z synem w piłkę u siebie w ogródku. I oczywiście koncept jest prosty o tyle, że w miarę upływu czasu zaczynamy widzieć razem, jak przebywamy z tymi bohaterami, widzimy ich historię, tę przeprowadzkę, nowe możliwości zarobku i tak dalej, że to wszystko ściema. Nie no, może przesadzam, ale <laughs> chodzi o to, że im dalej w las, tym bardziej widzimy, że postać Jude'a Law rzeczywiście robi dobrą minę do złej gry, rzeczywiście umie wszystko sprzedać, ale że to jest wszystko fasada i że coś jest nie tak. No i właśnie reżyseria w tym filmie jest po prostu czymś, co rzuca się w oczy od razu i jest, jest, jest kapitalna. Uwielbiam styl Seana Durkina po tym jednym filmie. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to taka namacalność obrazu, taka bardzo specyficzna faktura tego filmu, ponieważ jest on nagrany na taśmie trzydzieści pięć milimetrów. Nawet się zastanawiałem momentami, czy to nie jest szesnaście, bo to było takie... O Jezu, aż dało się dotknąć te piksele, miałem takie wrażenie w kinie i to wygląda fantastycznie samo w sobie, ale przede wszystkim podkreśla nam fakt, że to się dzieje w latach osiemdziesiątych. Dużo lepiej ogląda mi się filmy historyczne, jak one są właśnie nagrane na taśmie, tak jak wtedy się kręciło. I na przykład zapomniałem to powiedzieć w mojej recenzji procesu siódemki z Chicago, ale tam miałem właśnie ten problem, że Sorkin nagrał swój film cyfrowo na zwykłych kamerach i to wyglądało strasznie współcześnie, a niby dzieje się w latach sześćdziesiątych. No to będzie, notabene będzie wychodziło na Netflixie jakoś tam chyba, nie wiem, w przyszłym tygodniu, także też możecie sprawdzić od razu.
I tam mi właśnie tego zabrakło. Tamten film moim zdaniem by zyskał na tym, jak był nagrany na taśmie filmowej oldschoolowo, a ten właśnie czerpie wszystkie możliwe korzyści z tego. Wygląda pięknie i ten realizm historyczny lat osiemdziesiątych jest jeszcze podkreślony. A poza tym, no mówię, no znam tego reżysera tylko jakby w tym filmie, ale strasznie mi się podoba jego taki stoicki minimalizm za kamerą. To znaczy sześćdziesiąt procent tego filmu to są stałe kadry, dosłownie brak ruchu kamery. Pozostałe czterdzieści procent to w najlepszych wypadkach jakieś lekkie śledzenie za bohaterami z boku czy z tyłu, ale nie ma tutaj jednego niepotrzebnego ruchu kamerą. To jest absolutne przeciwieństwo, jak sobie pomyślicie o jakichś reżyserach i stylach, które też lubię, typu tam jakiś Gaspar Noé, gdzie ta kamera tam lata. Już nawet nie mówię o, wiecie, o Michaelu Bayu i Shaky Camie w scenach akcji, to w ogóle nawet nie porównuję do tego. Chodzi mi o jakichś dobrych reżyserów, których po prostu styl jest taki, że kamera gdzieś tam pływa i to jest też częścią historii. Tutaj mamy jeden stały kadr za drugim i to są piękne kompozycje. To jest naprawdę, to jest jeden z tych filmów, gdzie po prostu sobie siedziałem w kinie, wiecie, na zasadzie <sighs> ale piękny kadr. Ale szczególnie, że te kadry są budowane na zasadzie wszystkie elementy, to gdzie są bohaterowie względem otoczenia, które jest tu istotne w tym filmie, na przykład ten wielki dom, do którego się przeprowadzają i czy stać ich na ten dom, to wszystko jak wygląda kompozycja ujęć, to jak oni są umiejscowani w kadrze względem otoczenia jest bardzo istotne i widać, że Sean Durkin nie tylko tworzy, wiecie, coś, co mogłoby być właśnie obrazem czy tapetą, bo jest samo w sobie ładne, to dodatkowo jeszcze opowiada nam historię tym, jak to fotografuje. Na dodatek podjął on fantastyczną decyzję, aby ten na pozór zwykły dramat rodzinny, bez jakichś ogromnych fajerwerków, nagrać w konwencji thrillerowo, wręcz ja bym powiedział horrorowej. Nawet powiedziałbym, że ten film się ogląda z większym narastającym niepokojem niż niejeden dzisiejszy debilny horror, gdzie co chwilę coś wylatuje na ekran nagle. Przypomina mi to stylem Kubricka i Lśnienie na przykład, gdzie coraz bardziej budowane jest napięcie i on tutaj wykorzystuje klasyczne sztuczki, powiedzmy, czy techniki filmowe, takie jak jest, znaczy po pierwsze to jest to, co mówiłem dopiero, dopiero co przy recenzji Lotu nad kukułczym gniazdem i mówiłem, że zoomy, czyli te zbliżenia, ewentualnie oddalenia, nie najazdy, tylko dosłownie zbliżenia są mało wykorzystywane obecnie w kinie. Proszę bardzo, Sean Durkin mnie usłyszał i... <laughs> Znaczy, no dobra, film robili rok temu, nie? Ale, <laughs> ale dokładnie do kin trafia film, który jest odpowiedzią na moje narzekanie, że mało jest tego w dzisiejszym kinie, że to klasycy jak Miloš Forman czy właśnie, nie wiem, Kubrick stosowali dużo zoomów. I teraz boom! Mamy tutaj jeden zoom za drugim i one są wykorzystane w takiej konwencji właśnie jak się robi to w horrorach czy thrillerach. Czyli na przykład mamy z daleka obserwujemy naszego bohatera, czy bohaterkę głównie w tym filmie w sumie. I ona coś sobie wewnątrz kadru uświadamia, że coś jest nie tak. Dodatkowo jakaś odpowiednio podciągająca to muzyka gra, czy taka tworząca ten klimat, jakieś delikatne pianinko czy coś.
I mamy taki leciutki najazd na nią z daleka, właśnie jak w horrorach, gdzie obserwujemy, że coś jest nie tak. A wiecie, to jest fantastyczny, banalnie prosty zabieg, który podkreśla atmosferę filmu, a ta atmosfera kopie tyłek. To znaczy, w tym filmie nie ma fajerwerków. To, to, to jakby, wiecie, tutaj no nie chcę spoilerować, ale nie ma trzeciego aktu, w którym, wiecie, jest teksańska masakra piłą mechaniczną albo jakiś finał Get Out czy coś. Nie, wszystko idzie w miarę realistycznie, jeśli chodzi o to, jak się zachowuje ta zwykła rodzinka, która po prostu ma jakieś problemy za tą fasadą, wiecie, bycia idealną. Natomiast oglądamy ten film, jakby w każdej chwili mogło się coś po prostu odwalić. Jak, jakby Sean Durkin chciał od połowy, wiecie, coś mu się przekręciło w głowie i stwierdził, że robi horror, to spokojnie moglibyśmy polecieć dalej niż Lśnienie. Ten klimat jest tak gęsty i tak narastający. Jest fantastyczne. <laughs> Aż dziw bierze, że nagle ten dom nie okazuje się nawiedzony. <laughs> Bo atmosfera naprawdę jest kreowana w tę stronę, no ale mamy jeden piękny kadr za drugim. Tylko zamiast debilnego horroru, bardzo ciekawie poprowadzoną główną dwójkę, zdających się być po prostu prawdziwymi ludźmi bohaterów. I w tych rolach mamy Jude'a Law i Carrie Coon, której praktycznie z niczego nie znam, tak mi się wydawało, po czym jak sprawdziłem, to widziałem ją w paru filmach, była nawet głosem Proximy Midnight w Avengersach i Jude Law też jest teoretycznie w tym uniwersum, także uuu. No ale w każdym razie fantastycznie mi się ich oglądało i tutaj znowu muszę pochwalić reżysera. Mamy mnóstwo scen z tymi bohaterami, gdzie na przykład nic nie mówią. Któreś z nich po prostu patrzy w dal i myśli. My wiemy, o czym myśli, my widzimy zmagania z życiem tych bohaterów, jakieś tam kłamstwa, jakieś narastające problemy i tak dalej, i tak dalej, więc jakieś banalne ujęcie, chociaż ładnie skomponowane, ale banalne w sensie, że ktoś siedzi i patrzy gdzieś w okno, nie? I jakby mówi nam wiele niż milion słów. Więcej niż milion słów. Dodatkowo mamy też sceny, gdzie rzeczywiście dochodzi do jakiejś konfrontacji i Sean Durkin nie tnie, gdy nie musi. Mamy tutaj długie ujęcia, przy których siedziałem, po prostu sobie myślałem, wow, mamy dwójkę świetnych aktorów z dobrze wykreowanymi postaciami i oni po prostu grają. Wreszcie, ba w kinie nie muszę, wiecie, wybuchów oglądać i tak dalej, jakiegoś nie wiadomo czego, tylko mam po prostu pięknie zrobioną scenę, gdzie aktorzy grają. To jest takie oczywiste, a tak rzadkie ostatnio. No ja może przesadzam. Nie no, na pewno przesadzam, ale chodzi mi o to, że Jude Law jako ten koleś z przerośniętym ego, którego przeszłość, dzieciństwo wywiera... <laughs> Nie chcę nic tutaj spoilerować, nie chcę wam podawać końcowych wniosków filmu, ale powiedzmy, że jego przeszłość oddziaływuje na e, jego dzisiejsze zachowania i błędy życiowe, które popełnia i pewne wady jego charakteru i cały właśnie ten koncept, że jest takim bajerarzem, bajerarzem? <laughs> Chyba tak się nie mówi, gawędziarzem bajerującym ludzi i wiecie, to ma tą fasadę i chciałby być bogaty i w ogóle. I ta żona też świetnie grana, która Cały czas wie, że coś jest nie tak, ale, ale jednak, no wiecie, jednak z nim współpracuje, jednak jakoś tam daje się wplątać w tą historię. No w końcu są małżeństwem, w końcu on też świetnie potrafi zagadać. I no właśnie te ich interakcje, to jak, to, to jak ona reaguje coraz dalej w tej historii na wszystkie wydarzenia jest po prostu kapitalne, bo moim zdaniem to jest film o nim, ale śledzony bardziej z jej perspektywy, jej oczami. To znaczy mamy tutaj dużo takich scen, gdzie jakby obserwujemy jego fałszywy uśmiech z jej strony i to jest fantastyczne, szczególnie, że naprawdę ona jest świetna. No ale przy tym wszystkim film jest dosyć prosty. Nie prowadzi do nie wiadomo jakich rezultatów, nie ma, mówię, do jakichś fajerwerków i teksańskiej masakry piłą mechaniczną. To jest po prostu kawał dobrego, ale prostego kina. I naprawdę, no tutaj czasem takie piękno w prostocie to jest to, czego potrzebowałem. Naprawdę nie każda historia musi być niesamowicie skomplikowanym jakimś tenetem albo pełnym wybuchów czymś tam. Naprawdę, naprawdę podoba mi się to, że taka, taka po prostu przyjemna prostota i geniusz, że czasem mniej to więcej. I ode mnie Gniazdo dostanie osiem i pół na dziesięć, nawet podniosłem ocenę. Im więcej myślę o tym filmie, tym bardziej mi się podoba. I no ja osobiście polecam, kina są puste, więc jak dla mnie, jak dla mnie możecie iść i czuć się bezpiecznie, jak dosłownie nikogo nie ma na sali. Chociaż ja miałem tego pecha, że miałem jedną osobę na sali, taki chłopak gdzieś w moim wieku, może młodszy. I oczywiście jest nas dwóch na sali, a on dosłownie przez pierwsze pół filmu, a jego mać, wyjmuje jakieś szeleszczące papierki, nie wiem, takie wiecie, odwijane z folii i tam do kieszeni i w ogóle zero, no kurwa zero przejmowania się, że jestem w kinie, że ktoś inny siedzi, takie... I jakby ja nigdy nie dążę do konfrontacji z ludźmi, bo to do niczego nie doprowadzi, jak komuś zwrócisz uwagę i, i będę musiał go bić zaraz, takie wiecie, no nie? Ale myślałem sobie, że no po filmie to mu powiem i jeszcze mniej więcej w połowie filmu miałem myśl, że jak jeszcze raz to wyjmie, to kurwa wstanę do niego. Ale skończyły mu się chyba cukierki. Sobie pomyślałem wtedy, że dobra, to po filmie mu powiem, że to są jakieś jaja. Zawsze przychodzisz do kina i szeleścić przez cały film co piętnaście minut, bo to tak wiecie, co piętnaście minut taki szelest. I oczywiście pół godziny przed końcem filmu se wyszedł. No nie wiem, no skończyły mu się papierki, już mnie zdążył kurwić, no to jakby wiecie, job done, idziemy do domu. Także no moja prośba, bo ja wiem, że jednej osobie jak zwrócę uwagę, to w najlepszym wypadku będziemy się bić. Jak mogę powiedzieć do was, no mam nadzieję, że wy nie szeleścicie w kinie. Nie, ma, jak dla mnie to człowiek może sobie zjeść obiad w kinie, jeśli nie będzie hałasował i tam smrodził za bardzo, no może nie rybę, tak? W sensie jakby nie rozumiem, co trzeba mieć w głowie, żeby do kina przychodzić z czymś szeleszczącym. Dla mnie to jest po prostu chamstwo. Także błagam, nie róbcie tak, błagam. To jest moja, koniec mojej misji. Czekam na wasze opinie, mam nadzieję, że ktoś poza mną i tym jednym debilem obejrzał Gniazdo. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.